Witam wszystkich na moim kanale. Płytki wczoraj fugowałem, dzisiaj sobie wyczyściłem. Tak wyglądają. Ładnie się domyły. No i teraz czas na położenie silikonów. Silikon tutaj w dylatacji. Brązowy silikon w kolorze fugi i w łazience też w rogach. Tutaj sobie już położyłem. Zbliżenie. I muszę położyć w tych miejscach. Na tej ścianie, tu przy brodziku pójdzie biały. I to miejsce tutaj pod muszlą. Ja sobie oklejam zawsze. No znaczy zawsze. No przeważnie sobie oklejam w zależności jakie są płytki. Akurat na ścianie płytki mam trochę chropowate, takie jakby mikropory. Nie są gładkie, tylko taką mają strukturkę, więc silikon troszeczkę tak lubi zostać, więc warto sobie okleić. Przed zaczęciem silikonowania wiadomo, że trzeba sobie wszystko ładnie umyć i miejsca, gdzie pójdzie silikon, odtłuścić sobie. Najlepiej to zrobić denaturatem. Do wygładzania spoiny mam taką kawałek takiej szpachelki, bo gdzieś odciąłem ten narożnik do jakichś trudno dostępnych miejsc. No szpachelka bardzo się to sprawdza, jest mięciutka, także fajnie zbiera ten silikon. No i musi być coś do spsykiwania, jakiś roztwór mydła, Ludwika, coś takiego płynu, co ułatwia wygładzanie tego silikonu. Dobrze, to mam przygotowane. Wiadereczko na brudny silikon. To jedziemy z koksem.
Silikon nałożony, więc sobie spsikuję i zbieram go nadmiar i zbieram sobie to packo. Dobrze, wstępnie mamy zebrany nadmiar. Odkleję sobie taśmę. Ponownie spsikuję to płynem. I ostatecznie trzeba to sobie ładnie już paluszkiem doprowadzić. Dobrze, tak wygląda szyba.
Więc tak wygląda spoina. Do silikonowania polecam pistolet na baterię. Bardzo ułatwia takie silikonowanie. No, ręczne pompowanie to wiadomo, zawsze jest jakaś przerwa. Tutaj sobie jednym ciągiem jesteśmy w stanie nałożyć ten silikon. No i bardzo sprawdza się przy wyciskaniu jakichś twardych mas, jak kleje, tego typu rzeczy w tubkach. Zwykłym pistoletem no nie jest człowiek w stanie tego wycisnąć. Szybko się palec męczy i nie ma efektu. A z tym szybciutko, ładnie. To nic. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.